Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, w kolejnym pięknym dniu. Zobaczcie, jakie piękne słońce, pełno śniegu. Dzisiaj jest chyba tak samo ciepło, jak i wczoraj, albo jeszcze cieplej. Jest super pogoda. Ja czekam na Laurę, bo ona się ubiera i właśnie jadę do sklepu, bo jakiś pustostan się w lodówce zrobił. Nawet chleba nie ma. Ale jadę tylko do Groszka, nigdzie dalej, bo mi się nie chce. A po drodze Amelkę na autobus, bo ona jedzie z koleżankami, ze znajomymi, może tak, nie? Ze znajomymi, bo stoi tu przed bramą. Jadą na miasto i na lodowisko jadą, tak. Sonia, idziesz do domu. Więc jadą na lodowisko, a ja pojadę, kupię, zostawię ją na przystanku tam u koleżanki, bliżej, wiesz, razem sobie wsiądą po prostu. I pojadę tylko do Groszka, kupię co mam kupić, jakiś chlebek, jakąś wędlinkę, coś tam. Zobaczę, co tam będzie, bo w Groszku to wiecie, mięsa to też nie ma i tak dalej. Dla kotów coś muszę wziąć. A jeszcze mam wątróbkę zamrożoną dla nich. No, w każdym bądź razie coś tam pokupuję na obiad. Chciałabym dzisiaj zrobić ogórkowej, więc zrobię dzisiaj ogórkową, kupię jak będą ogórki, kapustę dla Laury. Idź, Sonia, bo się trzęsiesz, idź! I ja mam już nogi mokre, bo wyszłam sobie w adidaskach. Mówię, no do samochodu to adidaski, ale poszłam dać kurom wody, bo im tam przymarzła jedzenia. No i kurczę, mam taki but, ale jeszcze skarpetek nie mam mokrych, tylko taki wilgotny. No wiem, zaraz będzie katar i w ogóle, nie? No więc fajna, piękna jest pogoda, prosto taka, wiecie, ale mi ta czapka jakoś tak. W ogóle w tym słońcu to jakieś zmarszczki widać okropne. No i bo ja tak marszczę, wiecie, o, zobaczcie, jak ja mówię, to ja tak marszczę czoło, nie wiem dlaczego. Nie wiem, jak w domu rozmawiam czy coś, to tak na luzie, a jak na YouTubie mówię, to zauważyłam w filmach, że o, marszczę po prostu tutaj czoło, potem mi takie zostaje jeszcze na zimnie i potem muszę sobie to rozmasować, żeby mi to nie zostało, nie? Jakiś botoks by mi się tu przydał. No ale trzeba się starzyć z godnością, nie ma co. Więc tak. No dobra, to nie smęcę, widzimy się już potem, po zakupach. Do zobaczenia. Już jesteśmy w domu i mamy mega, po prostu mam taki sajgon dzisiaj i pełno zmywania, prania, bo wczoraj, wiecie, nic praktycznie nie zrobiłam. I dajcie znać, czy wy też tak macie. Pokażę wam haul zakupowy z serii. Pojechałam tylko po chleb, a wydałam 250 zł. I taki dam tytuł serii, film serii, <laughs> pojechałam tylko po chleb. Kajzerki, takie tutaj jakieś z serem, jakieś z ziarenkami. Mandarynki wzięliśmy, ciekawe czy będą dobre. Takie w miarę są duże, miękkie, może będą smaczne. Coś Laura narzeka na gardło, to wzięłam mi Cholinex Junior.
Mogę zakasłać?
<laughs> Cholinex Junior, mam nadzieję, że to, nie wiem, że to jej przejdzie. Chyba ten Cholinex Junior to jeszcze mam, ale jak już byłam, to wzięłam. Kabanosy takie wieprzowo-drobiowe. Dla piesków takie ciasteczka Laura wybrała.
Ja sobie.
Tylko wiesz, to tak nie tak, żeby one się najadły nie wiadomo jak, tylko ten. Nie było witaminy C w tabletkach, a mi się już skończyła, ale była witamina C taka do rozpuszczania w wodzie, takie wiecie, musujące, to wzięłam to. Może będzie też Laura chciała się tego napić, zobaczymy. Tutaj wzięłam syrop z babki.
Jak smakuje jak orężada, to ja wypiję.
Syrop z babki lancetowatej z witaminą C, łagodzi gardło i krtań. Też takie wzięłam, tylko tu jakiś numerek jest, wiecie, no, pani mi taki dała z pierwszej tej. Kiedyś miałam te syropy takie, albo jeszcze z prowaśladu, wiecie o co chodzi. One były bardzo dobre właśnie też na gardło, takie z naturalnych składników. Pieczarki, może właśnie do pizzy, bo mam ten podkład z pizzy. Tutaj mamy chyba z indyka kawałek piersi. Zupka jedna chińska. Coś niezdrowego też musi być. Zwykłe takie kajzerki. Znaczy nie zwykłe, tylko takie trochę inne niż zwykłe. I wzięłam więcej, bo wzięłam jeszcze dwa chleby, bo jeden chyba sobie zamrożę, bo u nas to tak jakoś idziemy tosty, robimy z tego chleba i w ogóle.
Ogórki!
I wzięłam taki niezdrowy sos ciemny pieczeniowy, taki niezdrowy, bo mam kotlety schabowe i sobie pomyślałam, że dzisiaj te kotlety zrobię w takim sosie. Mogłabym, wiadomo, zrobić swój taki sos z cebuli i tak dalej, i tak dalej, ale ja mam dzisiaj tyle roboty, po prostu idę na łatwiznę. Tak czasami musi być, tak.
Ogórki!
Ogórki, a mam w słoikach ogórki, ale mam ogórki takie, wiecie, z jakimiś...
A mówiłaś, że nie ma.
Ale to są konserwowe, a to są kiszone. Do zupy, do ogórkowej. Zetrę i zrobię ogórkową zupę.
Sik! Tylko
Kaszę gryczaną, bo Laura sobie dzisiaj zażyczyła kaszę gryczaną.
pączki się pogięły.
O matko! Pączki sobie wzięłyśmy, ale oczywiście wrzuciłam na same dno i się musiały przecież zgnieść. Laura wzięła sobie takiego pączka z taką czekoladą, nie wiem co tutaj jest w środku, może jakiś karmel albo coś. Wzięłam 10 jajek, bo nasze coś kury strajk zrobiły i są tam jedno, dwa, ale ostatnio mi wszystko poszło i jestem bez jajek, a dzisiaj potrzebuję do kotlecików dla Laury, żeby jej zrobić. Dwa koperki do zupy.
A mi się dziś śniło, że było tyle jajek.
Tak?
No.
Tutaj taki jeden chlebek, taki zwykły, on się nazywa firmowy. On bardzo dobry do tostów jest zamiast tego tostowego. I tutaj też firmowy, ale on jest o, bez konserwantów nawet. I on jest z tym. Sonia, dostajesz pazurem od kota. On jest z tym. Z czym? Co to jest to białe?
Co to jest, Laura?
Ziarenka jakieś.
Ale jakie? Ojej. Sezam. Ech, z sezamem. Tu mamy jeszcze taką tą
Torbę. Dać.
krakowską czy coś takiego. A tutaj to już tak dużo, to nie wyciągaj wszystkiego, dobra? Tych puszek już nie wyciągaj. Tu mam królewskiego sera, wzięłam 30 deko. Wzięłam chyba 5 czy 6 takich puszek z groszka. One są bardzo dobre z groszka.
Mogę policzyć. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
8.
Tutaj jeszcze wzięłam sera Goudy, też 30 deko.
Oj, ale tak.
Nie, już wszystkich nie wyciągam, bo to są różne smaki.
Jeszcze jest taka.
A jeszcze takie wzięłam 4. Te też, ale te z groszka są lepsze. I jeszcze wzięłam włoszczyznę.
O, i tu masz parę.
I tu jest paragon. I jeszcze wzięliśmy dwa żwirki.
A, jeszcze to, jeszcze to.
A, tutaj jeszcze pani naciągaczka mnie naciągnęła na takie...
I będę pisać puszek na bransoletce.
Będzie sobie robiła bransoletkę z imieniem Puszek, a mi zrobisz jakąś fajną bransoletkę? Z takimi kolorowymi tymi serduszkami czy z czymś? Co?
A co napisać?
Nic nie musi być napisane.
Może Szarasek, bo go lubisz.
No nie wiem, pomyślimy jeszcze. No.
Albo Marta. <laughs>
Ja już mam z imieniem swoim taką jedną kolorową, to jakąś inną. I jeszcze wzięłam, a już mam tam, już nie będę przynosić, dwa żwirki z tej, albo wiecie jakie to jest, poczekajcie.
A jak zrobię, to pokażesz?
Tak. Ale już jedno przyniosę. Dwa żwirki te z groszka, one są bardzo dobre, ale ciekawa jestem, po ile one są, czy one nie podrożały. To zaraz, zaraz sprawdzę. Bo kiedyś kosztowało chyba 11 zł. Poczekajcie, bo tu jest tak na tym. Z samej ciekawości karma. 14 zł teraz kosztuje ten żwirek. Kiedyś kosztował chyba tam 10, 11, coś. 14 zł, ale on jest bardzo dobry. I bo powiem wam, że ja mam te takie, nie żwirek właśnie, tylko jak to się nazywa? Pelet taki, co wam kiedyś pokazywałam. One nie chcą w to robić, jak już, bo wiecie, one wychodzą na dwór, tak jak mówiłam, koty, ale czasami jest potrzeba, że siedzą w domu i muszą skorzystać z kuwety. No. I powiem wam, że one z łaski to zrobią, a czasami potrafią zrobić przy kuwecie, a w ten pelet nie zrobią. Coś im ten pelet nie pasuje, dlatego kupiłam dwa żwirki.
A Krysia ma fajny żwirek, bo tam jest puszek narysowany.
No.
Taki pomarańczowy.
Tak? To nie wiem, gdzie ona to kupiła. W każdym bądź razie idę zaraz właśnie te wszystkie kuwety, wszystkie. No te kuwety, wiecie, sprzątnąć, wywalę ten tamto, co jest i wsypię to. I w to będą, mam nadzieję, robić lepiej. A tamto zostawię dla królików, bo królikom to nie przeszkadza. One tam, im to pasuje i tam robią.
One i tak robią na podłodze.
Króliki?
No.
No króliki to nie, no zobacz, jak kuweta jest zawalona ich. Też trzeba im dzisiaj sprzątnąć.
No, ale na podłodze też są.
No tak, no bo bobki są, wiadomo, jak latają w klatce, się bawią, to i bobki też zrobią przy okazji. Wiecie, jak to z tymi królikami, to jest jakaś masakra, bo nigdy więcej żadnych królików. Więc ja się biorę tak za gotowanie, za robienie.
A mama, kupisz mi jeszcze jednego królika?
Nie.
A może jeszcze jednego?
Nie.
A może jeszcze jednego?
Nie. A może papugę? No, może papugę, co?
Papugę? Będzie papugować nas.
No, będzie na tu latać.
Ale ja bym...
Papuszki dwie kupimy i będą cały czas tu śpiewać, ćwierkać i koty będą miały zabawę, będą latać, szału będą dostawać do tych. No ale będzie super, będzie cyrk, dom wariatów i tak jest, to będzie jeszcze większy.
Ja bym chciała kotka i pieska.
Jeszcze?
Tak.
O, no i jeszcze kotka i pieska, tak. I co, może małpkę jeszcze?
<laughs> Tak. Jeszcze goryla.
Dobra, już, cicho.
<laughs>
Cicho być. Słuchajcie, jeszcze wam powiem, bo dzisiaj sobie umyłam głowę i zauważyłam, że ta farba siwa, ona mi tak schodzi już, że tutaj to mam, nie, czarny nie, ale już powiem wam, że taki jasny, taki o, jakby brąz się robi, że te siwe to już takie, teraz w ogóle mi się takie pasma porobiły i te siwe są jakieś tu na końcach, tutaj też, ale takie jakby tutaj mi się, wypłukała mi się sporo, wiecie, i taki fajny kolor się zrobił teraz, też fajny, podoba mi się.
Czarny. A to się obcina. Jak to się robi?
To jest żyłka, no i super będzie trzeba zrobić tutaj. I już tutaj zauważyłam, bo sobie tak, wiecie, spojrzałam i zauważyłam, że już mam, pojawił mi się 2-centymetrowy prawie odrost z tych moich naturalnych włosów i aż nie jest tak źle, bo jak tak zobaczyłam z bliska, aż bardzo tak tego odrostu póki co nie widać. Zobaczymy, jak on będzie, wiecie, taki. <laughs> Zobaczymy. Na razie nie będę farbować tych włosów na ten sam kolor siwy.
Mamy gdzieś tak, nie?
Zobaczymy, jak on się... Tak, poczekaj. Zobaczymy, jak on się dalej wypłucze i jak to dalej będzie z tym kolorem i z tymi odrostami. Dobra. Finito, dziękuję za uwagę. Idę ogarniać, sprzątać, potem się do Was odezwę. No. Już jest u nas wieczór. Ciemno, wiem. Obraz nie ten, nie ten, nie ten teges. Obiad już dawno zjedzony. Jeszcze miałam, wiecie co, sałaty trochę. I zrobiłam sałatę z majonezem akurat zrobiłam i z pomidory. Taką sałatkę do obiadu. Kaszę gryczaną gotowałam, zupka.
No i wszystko tak jak trzeba było, tak zrobiłam.
Mama, a pokażesz bransoletki?
Tak, poczekajcie, pokażę Wam bransoletki. Pierwszą Laura zrobiła taką, Pusia i Puszek. Zapaliłam sobie latarkę w telefonie, żeby było lepiej widać. Albo Puszek, Pusia taką, a mi zrobiła, patrzcie, taką Marta. I tu jest vlog, tylko vlog odwrotnie. Aha, bo to jest z tej strony, tak? Marta, vlog. No dobra, tak jest. Albo vlog Marta. Taką mi zrobiła właśnie bransoletkę. Trochę za duża, chyba trzeba tutaj ująć parę, ale zobaczymy. Na razie była ok, trochę ponosiłam, więc takie Laura zrobiła dzisiaj bransoletki z tych rzeczy, co jej kupiłam. Pusia się tutaj przytula.
Zawołaj.
Kić, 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 kić. Pusia.
Tam się patrzy.
Pusia. No ona się przytula tu pod kocykiem z Laurą. Tutaj leży Sonia. Za Sonią leży Kłębuszek. Tutaj leży Białasek. Tak, Kłębuszka nie ma. Nie, tam jest Kłębuszek. Kłębuszek, Sonia, Pusia, Białasek. Kicia to jest na górze, bo Kicia to lubi spać w tym hamaku, co jej kupiłam z Pepką. Ona tam, to jest jej raj. A tego, Szaraska nie ma, Szaraska nie ma znowu drugi dzień. I znowu przyjdzie. Znowu, bo?
Bo poszedł do Puszka na imprezę.
Do Puszka na imprezę Szarasek poszedł, tak. I znowu przyjdzie, posiedzi parę dni i znowu go 2-3 dni nie będzie. I tak cały czas z nim jest. Pójdzie, 2-3 dni go nie ma, przyjdzie, posiedzi tydzień i znowu go nie będzie. Taki jest. A tutaj całe towarzystwo. Wszyscy pod kocem, w łóżku, wszyscy się grzeją. Nawet Bruno w domu jest. Jest zimno, nie wiem ile jest stopni, ale jest zimno, bo byłam u kury, zamknąć kury teraz i naprawdę wieje zimny wiatr po prostu, taki lodowaty wiatr wieje. I Paweł pojechał po Amelkę, bo już wracała i jeszcze pojechali do kolegi, tam coś tam Paweł musi załatwić, co już z nią razem pojechał. No i zobaczymy, jak tam będzie, bo byśmy też pojechali na takie na łyżwy, nie? Na lodowisko z Laurą.
Tak, a ja bym z pingwinkiem jechał.
Laura z pingwinkiem by chciała sobie pojeździć, więc zobaczymy może jutro, może pojutrze. Póki jeszcze jesteśmy sami, mamy, wiecie, wolne. To byśmy coś tam nagrali, może zobaczymy, jak to jutro będzie. Dzisiaj to będzie taki właśnie tylko vlog, taki widzicie, znowu zakupowy i tak dalej, bo nic innego się nie działo. To co? Dziękujemy za oglądanie, zapraszamy na, mam nadzieję też, oczywiście zawsze mówię, mam nadzieję, że nic mi jutro nie wyjdzie i jutro coś nagram. Do zobaczenia, do następnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiamy Was.
Pa!
Do zobaczenia. Niech dzieje się magia. Do jutra. Cześć czołem, kluski z rosołem. Bajo, bajo i papa. Cześć.